Mimo zalewającej go fali krytyki Antek nie unika medialnego szumu i aktywnie uczestniczy w życiu publicznym. Ostatnio w ramach showbiznesowej aktywności gwiazdor pojawił się na konferencji prasowej nowego show T V N U przez Atlantyk. To właśnie tam, oprócz wyzywania dziennikarza Pudelka, zdradził plany dotyczące jego niedawno narodzonego synka Vincenta. Na pewno zamierzamy ochrzcić syna. Jeszcze nie wiem kiedy, im szybciej tym lepiej, wyznał reporterce magazynu Party. Słowa dotarły do księdza Janusza Koplewskiego, który znany jest w mediach jako spowiednik gwiazd. W rozmowie z Super Expressem duchowny wyjaśnił, że rozwód rodziców, wróżony przez internautów Opoździe i Królikowskiemu, nie stoi na przeszkodzie chrztu. Dziecko nie jest przecież niczemu winne. Ważniejsze jest to, aby rodzice chrzestni otrzymali stosowne zaświadczenie. Na pewno oni nie mogą być rozwiedzeni, bo byłyby spore kłopoty, mówił. Jednocześnie ksiądz nie krył ogromnego zawodu i rozczarowania w kontekście działań niewiernego aktora. To przykre, co się stało. Deklaruje, że jest z katolickiej rodziny, bierze ślub kościelny, ślubuje swojej ukochanej miłość, wierność i uczciwość małżeńską, a potem zostawia ją samą z dzieckiem i odchodzi do innej? Tutaj widzę niestety brak odpowiedzialności, coś strasznego. Po co był ten ślub? Nie wiedział, co przysięgał? Wiara opiera się na czynach, a nie na słowach. To nie jest tak, że ślubuje się jedno, a robi się drugie. To mężczyzna jest odpowiedzialny za rodzinę. Jego zachowania nawet nie chce się komentować, krytykował.